Dzień dobry, małe żabki. W tym tygodniu będziemy rozmawiać o mamie, ponieważ już niedługo zbliża się jej święto, Dzień Mamy. Dzisiaj mam dla Was kilka propozycji zabaw, innych niż dotychczas. Pokombinujemy sobie inaczej, a teraz zaśpiewajmy sobie piosenkę na przywitanie, na pewno ją znacie. Zachęcam Was do wspólnego śpiewu. Wesoło witamy, wesoło witamy wszystkich Was, wszystkich Was. Radośnie śpiewamy, radośnie śpiewamy cały czas, cały czas. Ciekawe, ciekawe, co robić będziemy, co teraz, co teraz dla Was szykujemy. Ciekawe, ciekawe, co robić będziemy, co teraz, co teraz dla Was szykujemy. Raz, dwa, trzy. Całuski, całuski dzisiaj dla Was mamy. Całuski, całuski damy Wam. Całuski, całuski dzisiaj dla Was mamy. Całuski, całuski damy Wam. Wesoło witamy, wesoło witamy wszystkich Was, wszystkich Was. Radośnie śpiewamy, radośnie śpiewamy cały czas, cały czas. Ciekawe, ciekawe, co robić będziemy, co teraz, co teraz dla Was szykujemy. Ciekawe, ciekawe, co robić będziemy, co teraz, co teraz dla Was szykujemy. Raz, dwa, trzy. Całuski, całuski dzisiaj dla Was mamy. Całuski, całuski damy Wam. Całuski, całuski dzisiaj dla Was mamy. Całuski, całuski damy Wam.
I co? Pamiętaliście piosenkę? Przecież zawsze tak witaliśmy się w przedszkolu przed zajęciami. Dlatego postanowiłam Wam ją przypomnieć. Słuchajcie, jeżeli chodzi o temat mamy, to mama ma bardzo dużo zajęć do zrobienia. Zgadzacie się ze mną? Myślę, że tak. Słuchajcie, mama często ubiera Was rano, prawda? Kiedy byliście całkiem mali i nie potrafiliście sobie jeszcze poradzić, mama pomagała Wam w ubieraniu. Słuchajcie, mam dzisiaj dla Was propozycję, żebyście spróbowali. Tutaj mam propozycję dla dziewczynek, żeby spróbowały ubrać jakąś lalę, pozapinać ją, ładnie ubrać. A chłopcy, wiadomo, że lalek nie mają. To mam dla Was inną propozycję. Oczywiście dziewczynki mogą z niej też skorzystać. Uwaga! To najpierw zaczniemy od naszej lali. Ja mam tutaj jej ubranka. To mi powie, co to może być? Tak, to koszulka. Zakładamy ją, koszulkę sobie tutaj lalce. O, jedna ręka. Tak, jak Wam idzie? Dobrze? Okej. Jedna rączka, druga rączka. I zapinamy guziczki. Uwaga! Liczymy wszyscy razem, ile lala ma guziczków. 1, 2, 3. Ile było guziczków? Bardzo dobrze, 3. Świetnie. I ubieramy lali spodenki. Tak. Świetnie. Jedna noga, druga noga. O. Tak. I teraz policzymy, ile tu lala ma guziczków. 1 i 2. Świetnie. Lalę mamy gotową, ale teraz obiecana zabawa dla chłopców. Na pewno macie w swoich szafach bluzy, które zapinają się na... Co to takiego?
Tak, to suwak. Przećwiczymy teraz zapinanie bluz na suwak. Uwaga, tu bardzo ważne, musimy włożyć zamek do środeczka, do samego końca, do samego końca i pociągnąć do góry. Świetnie. Spróbujcie tak kilka razy, a na pewno się uda. Tak. Oprócz tego na pewno w Waszych szafach znajdują się ubrania na... Co to? Ubrania na... Świetnie! Ubrania na guziki. Słuchajcie, to teraz wyciągnięcie jakiś sweter z guziczkami, tak? I zrobimy sobie wyścigi na zapinanie swetrów z guzikami. Dobra? Czy jesteście gotowi? Macie już swoje sweterki? To świetnie. Zaczynamy. Uwaga. Start! Skończyłam. Policzcie, moi kochani, ile wasze sweterki mają guziczków. Ja już liczę. 1, 2, 3, 4, 5, 6 guzików. Ciekawe, czy wasze swetry miały mniej guziczków, czy więcej. Możecie do mnie napisać, rodzice niech do mnie napiszą, ile guziczków miały wasze swetry. Dobrze? Ok. I jeszcze bardzo trudna sprawa. Wiązanie sznurowadeł. Ja wiem, że wy jeszcze tego nie musicie potrafić. Natomiast bardzo fajnie by było, gdybyście próbowali przewlekać sobie sznureczek przez dziurki. To bardzo dobre ćwiczenie. Poproście rodziców, żeby przygotowali Wam z kartonika taki oto kształt, troszkę jakby bucik z dziurkami. Tak? Sznurowadło. I Waszym zadaniem będzie przewlekać sznurowadło przez te dziurki, tak jak w buciku. Uwaga, pokazuję, a Wy później możecie poćwiczyć to w domu.
Tak wygląda mój bucik z jednej strony, a tak wygląda z drugiej. Poproście rodziców, żeby zawiązali Wam piękną kokardkę. Jeśli za pierwszym razem nie uda Wam się, nie zrażajcie się, spróbujcie jeszcze raz, a wszystko na pewno wyjdzie. Ok. No to sprawę ubierania mamy za sobą. Myślę, że już jesteście na tyle duzi, że pomagacie mamie w tym swoim ubieraniu i już ma troszkę mniej obowiązków. Słuchajcie, oprócz tego, że mamusie mają za zadanie codziennie rano ubrać swoje maluchy, takie maluchy, maluchy, malutkie, to jeszcze często zdarza się tak, że te maluchy nasze płaczą strasznie i trzeba coś zaradzić. Weźcie teraz swoją ulubioną maskotkę albo ulubioną lalę i razem ze mną będziecie powtarzać samogłoski tak, żeby uśpić lalę, żeby naśladować, jak płacze, żeby naśladować nasze zdziwienie. Zaraz dowiecie się, o co chodzi. Szybciutko przynieście swoje maskotki. Ja już swoją lalę mam. Słuchajcie, jaki dźwięk wydaje dzidzia, która płacze? Często jest tak. Eee, eee. Potraficie tak? Uwaga, teraz wszyscy razem. Eee, eee, eee. Świetnie. A co robi mamusia? Jaki dźwięk wydaje mamusia, kiedy chce uśpić lalę? Co jej wtedy śpiewa? Tak jest. A, a. Spróbujcie teraz wy. A, a. Niestety, Lala nie chce spać i nadal płacze. Kto przypomni, jaki to był dźwięk, który wydawała Lala? Tak jest.
Mamusia jest bardzo zdziwiona, dlaczego Lala nie chce dalej spać. Jak jesteśmy zdziwieni, to często robimy tak. O, o. Prawda? Spróbujcie też. O, jacy jesteśmy zdziwieni, że Lala nie chce nam zasnąć. Więc śpiewamy jej dalej. A, a, a. Lala już troszkę się uspokoiła, a my jesteśmy bardzo szczęśliwi, że Lala już za chwilę zaśnie. I cieszymy się. Świetnie. Popróbujcie w domu pousypiać lalę. Bardzo ważne jest długie wypowiadanie samogłosek. A, E, I i O. Próbujcie. Miłej zabawy.